Brat Andrzej mówił dzisiaj krótko o Ewangelii, powiedział, że jest takie coś Ewangelia. Musi, musieliśmy w to uwierzyć, żeby tutaj być. Nie da się tutaj być dłużej niż jeden raz, <laughs> gdy się nie uwierzyło w Ewangelię. Bo Biblia mówi, że dla ludzi to są bajki. Ewangelia to jest bajka. I każdy człowiek bez Jezusa nie żyje. My o tym wiemy. Ale jak to nie żyje? No jak tutaj, no przecież ludzie chodzą, tak? Tam w tramwaju są, w aucie, chodzą, funkcjonują, oddychają, ale Biblia mówi, że oni nie żyją. Więc o co w tym chodzi? I taki człowiek, który nie zna Jezusa, także umiera. Ale przecież wszyscy umierają. To jak to umiera, czy nie umiera? To ci, co y, mają Jezusa, to nie umierają? I Biblia mówi o trzech rodzajach, trzech rodzajach życia, które można mieć. Można mieć życie takie naj, najniższego sortu, to jest takie życie człowieka bez Boga. Żyjesz, umierasz, cię nie ma, tak? Idziesz potem w miejsce, do którego nikt nie chce trafić. To jest życie pozbawione Boga, pozbawione sensu, pozbawione celu. Jest jeszcze wyższa forma życia, to się nazywa życie, które ma początek i nie ma końca. To z angielskiego to jest everlasting life. Życie, które ma początek, nie ma końca. Takie życie otrzymały od Boga anioły. One zostały stworzone, ale nie, nie można po prostu ich zabić, nie da się ich zabić, dlatego też wiecie, dlaczego Bóg nie mógł zabić sobie po prostu Lucyfera. One są nieśmiertelne, nie mają końca. Ale jest jeszcze trzecia forma życia, która, którą ma tylko Bóg. I to życie się nazywa życie wieczne, bez początku, bez końca. Po angielsku to życie się nazywa eternal life. Nie wiem, czy słyszeliście kiedyś o życiu eternal. Bo powinniście o tym słyszeć, bo to jest to życie, o którym mówi w tym wersecie Pan Jezus. Kto, kto wierzy w Syna, ma życie wieczne. Na razie zapauzujemy. Kto wierzy w Syna, ma eternal life. Czy wy wiecie, że jak uwierzyliście w Syna i wierzycie w Syna, dostaliście od Boga życie bez początku i bez końca? Chociaż jak to? <laughs> My się urodziliśmy, gdzieś tutaj się pojawiliśmy. Bóg dał ci swoje życie. Przeskoczyłeś z punktu najniższego, czyli życie przeklęte, ominąłeś życie, które mają aniołowie i wskoczyłeś w miejsce, masz życie Boga.
I jak zrozumiesz życie wieczne, które ci Bóg dał, bo to życie, jak zobaczycie w tłumaczeniu, w tłumaczeniu greckim, to będzie, to oznacza życie wieczne. I teraz jak zrozumiesz, że masz to życie wieczne, no łatwo chyba zrozumieć, dlaczego Biblia mówi, że bogami jesteśmy. Dlaczego Biblia o tym mówi? Bo jak ktoś ma życie eternal, bez początku, bez końca, to nie jest człowiek. To nie jest człowiek. I teraz w czym jest problem? Życie właśnie to wieczne produkuje tak zwane zoe. Produkuje życie zoe. I to widzimy w kolejnym wersecie. wersecie. Ale kto nie wierzy synowi, nie ujrzy zoe. To życie to jest słowo zoe, to jest znowu inne słowo. A zoe oznacza życie w pełni Boga, życie w Jego ogniu, w Jego prowadzeniu, w Jego, w Jego mocy, w Jego słowie, tak? Czyli jak nie masz życia wiecznego, nie masz tego y, y, eternal life, ty nie możesz produkować życia na ziemi tutaj, tego Bożego życia. Lecz gniew Boży zostaje na nim. Tak? I teraz zobaczcie, jak można zrozumieć zbawienie. Jeżeli my wierzymy w Syna, i to jest też ciężkie słowo, jak można uwierzyć w Syna? Można uwierzyć w kogoś? Co to znaczy w kogoś uwierzyć? Można uwierzyć, że Jezus jest Synem Bożym, tak? Ale co to znaczy, że my mamy uwierzyć w Syna? Jak teraz pomyślicie, no ciężko znaleźć taką jednoznaczną odpowiedź. Co to znaczy, tak? I uwierzyć w Syna oznacza uwierzyć w to, kim jest, co zrobił, co robi i co zrobi. I w to trzeba uwierzyć, żeby mieć życie wieczne. Nie wystarczy teraz wybrać sobie jeden element i uwierzyć w to, kim był. Albo w to, co zrobił. My mamy jeszcze wierzyć w to, co zrobi i co robi teraz. I wtedy, jak uwierzymy w Syna w taki sposób, dostajemy na zawsze, w tym momencie, nieodwołalnie życie eternal, eternal life, życie wieczne, które już, jak widzimy, mamy teraz. I teraz jest tona nauczań, pewnie się spotkaliście, o tożsamości w Jezusie, kim ja jestem w Jezusie. I większość tych rzeczy możecie wyrzucić do kubła. Bo jeżeli ty nie rozumiesz, że najważniejszą cząstką tego, co dostałeś od Boga, jest słowo eternal life, życie wieczne, dostałeś boskie życie od Niego, to nic więcej nie wyprodukuje tego zoe, które chcemy mieć wszyscy. Bo zoe, czyli to życie w drugim wersecie, to jest to, co my chcemy. My chcemy żyć jak Jezus. To jest to zoe. I tylko eternal life może to wyprodukować. I teraz zobaczcie jeszcze, jakie inne słowa oprócz zoe Biblia używa na, na, na temat życia. To będzie bardzo ciekawe. Pierwsze słowo to jest słowo bios. Odnosi się do życia fizycznego, biologicznego, egzystencji na ziemi. Otwórz Łukasza osiem czternaście. I to słowo występuje w tym miejscu. To zaś, które padło między ciernie, są ci, którzy słuchają słowa, ale odchodzą i przez troski, bogactwa i rozkosze bios, zostają zagłuszeni, nie wydają owocu. Tak? To jest mowa, że są ludzie spośród tych, którzy uwierzyli, w których zasiane zostało Słowo Boże, są ludzie, którzy przez dalej myślą, że mogą korzystać z tego starego trybu życia, tak? I, i będzie dobrze, tak? Że mogą żyć sobie tak, jak sobie żyli. Drugi rodzaj życia, które możemy produkować tutaj na ziemi, to jest życie, które się nazywa psyche. Oznacza życie duszy, umysł, emocje i wolę. I tutaj otworzymy Mateusza szesnaście dwadzieścia pięć. Bo kto chce zachować swoje psychę, czyli emocje, wola, twój pomysł na życie, to jak sobie wymyśliłeś, że sobie będziesz żył, tak? To kim ty jesteś, to, że ty jesteś prawnikiem, to, że ty jesteś nauczycielem, to, że ty lubisz góry, to, że ty lubisz rowery, to, że ty lubisz podróże, to, że ty lubisz siedzieć sam w domu i się zamknąć najchętniej, tak? To jest to psychę. To jest, jeśli chcesz zachować to psychę, tak? To co się dzieje? Straci je. A kto straci swoje życie, kto straci swoje psychę, z mojego powodu znajdzie je. I zobaczcie, dlaczego tak ciężko po nawróceniu jest osobom, które nie zrezygnowały ze swojego planu i sensu życia. Tak? Dalej chcę mieć, znaleźć najlepszego męża, bo jestem młoda. Tak? Kolejny, ja chcę teraz zrobić biznes. Tak? Jak się nawracasz, musisz zrobić duży X sobie, tak w głowie. Rezygnuj ze wszystkiego i zobacz, jak ci będzie łatwo. Tak? Panie, ja to na razie robię tylko dlatego, że nie mam nic lepszego do roboty. Tak? Dlaczego my się tutaj gromadzimy, a nie gromadzimy się na hali stulecia? No bo nie mamy le, le, nic lepszego do roboty. Na razie tutaj maksimum to jest to, co jesteśmy w stanie zrobić w tym momencie. No i trzeci rodzaj życia to jest to właśnie życie ZOE. Życie ZOE w Biblii reprezentuje ten styl życia, tryb życia, funkcjonowanie i życie, które ma Jezus dla ciebie, ale to jest duży problem, bo go nikt nie umie, nie umie żyć tym życiem, musi ktoś tego nauczyć. Sam się tym życiem nie nauczysz żyć. Musi cię Bóg nauczyć, używa do tego pięciorakiej służby, używa apostołów, pastorów, proroków, ewangelistów, tak? Nauczycieli, bo ktoś cię musi nauczyć żyć tym życiem, którego nikt na świecie nie zna. To jest zupełnie inny tryb życia. I otwórz jeszcze Jana dziesięć dziesięć.
Złodziej przychodzi tylko po to, żeby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem, aby miał, miały życie, żeby owce, żebyśmy mieli zoe i aby miały je w obfitości, bo życie z zoe to od Boga, które wynika z życia wiecznego, jest zawsze obfite. Czyli jak twoje życie nie obfituje, widzisz brak obfitości, to znaczy, że ty żyjesz albo na poziomie psyche starego, albo na, na poziomie bios, czyli tej natury, która ukształtowała ciebie, zanim się nawróciłeś i dalej tam wróciłeś. I teraz zobaczcie na końcu, jak łatwo zrozumieć zbawienie. Czym jest w ogóle zbawienie? Czy zbawienie można utracić? Są dyskusje, całe życie w, w, w internecie zobaczysz dyskusję, czy można utracić zbawienie, czy nie można. I teraz zobacz, idziesz drogą, która się nazywa przeklęte życie jako człowiek. Oś czasu, wyobraź sobie taką oś czasu. Idziesz nią. I Bóg, jak ty uwierzysz w Jezusa, zamienia twoje życie w życie eternal, w życie wieczne. Wchodzisz w ogóle na zupełnie inny tryb życia. Tak? Zupełnie wchodzisz w inną naturę twojego ducha. Stajesz się, nazwę to, pierwszy pod Bogiem. Tak? Chociaż napisane jest w Filipian, że równy Bogu. Tak? Stajesz się równy Bogu. Stajesz się pod Bogiem. Nikt nie może na ciebie oddziaływać, oddziaływać w zły sposób. Nikt nie może cię przekląć, nikt nie może cię zaatakować, nikt nie może cię zarazić chorobą, żaden demon cię nie może dotknąć, bo wszyscy są niższą formą życia od ciebie, bo oni mają everlasting życie, oni mają życie przeklęte, człowiek to już w ogóle cię nie może zaatakować, bo człowiek nic nie może. Te demony, te duchy, upadłe anioły mają everlasting, czyli to życie z początkiem bez końca, a ty dostajesz życie wieczne, masz pełną kontrolę nad przeszłością i nad przyszłością i nad teraźniejszością. I to jest to, czym, co, czym jest zbawienie. Zbawienie, jak kiedyś mówiłem, to nie jest pójście do nieba. Zbawienie to jest przeniesienie z bycia człowiekiem do bycia, jak tutaj Rzymian mówi, Synem Bożym. Stajesz, dostajesz jego naturę. I co robi ten chrzest? Znowu powiemy o tym chrzcie. Dzisiaj mamy trzy chrzty, ostatnio trochę mówiliśmy, bo też mieliśmy chrzest. Ten chrzest pokazuje ci, w mojej ocenie, tak, ten, ten chrzest, który Biblia mówi, że jest przyobleczeniem w Jezusa, pokazuje ci, pokazuje Bogu, że ty chcesz rezygnować z tego psyche, że ty wiesz, że to psyche jest złe, że ty wiesz, że ten bios to jest w ogóle już tragedia, że te twoje, twoja głowa jest totalnie ci niepotrzebna, że chcesz mieć tylko głowę Jezusa, chcesz mieć tylko zachowanie Jezusa, myśli Jezusa i tryb życia, który, którym się nazywa Zoe.
I Bóg odbiera ten sygnał, tak jak dzisiaj siostra Julia mówiła, która się chrzciła w tamtym tygodniu, że nagle jasność w Biblii dostała, nagle lepsza świadomość, kontrola nad tym, co się dzieje, tak? Zaczyna inaczej głowa pracować, bo ty zaczynasz funkcjonować z pozycji zoe, a nie z pozycji psyche. Przestajesz być analitykiem życia, przestajesz być mędrcem swojego życia, inteligentnie rozumować życie. Co jest najgorszą rzeczą, którą może chrześcijanin ro- robić, to inteligentnie rozumieć życie. Wchodzisz w zaufanie Pana i produkujesz zoe. Twoje życie staje się zoe. Ale ostatnie zdanie to wynika tylko z tego, że rozumiesz, że masz życie wieczne, takie samo jak ma Bóg. Eternal life. I tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, że każdy, kto w Niego wierzy, będzie miał eternal life. I ten werset też mówi o eternal.